Z tej strony Oski iksO, a dzisiaj a, pracuję sobie w sklepie. Akurat no, za pięć godzin kończę.
Aaaa!
Ale o co chodzi? Noob? A może coś u mnie kupi? A, niechcący worek wziąłem.
Dzień dobry.
Dzień dobry, co pan chce kupić?
Biorę worek.
Worek? Ale tu się bierze wózek.
To wezmę to, to. Dobrze, dobrze.
O. Czego ci się... Y, czego ci się motor rozwalił?
Dobra, dobra. Nie, spokojnie, spokojnie. Dobra, wezmę sobie to, dobra, wezmę sobie to.
Przecież on nie ma pieniędzy.
E, nie, e, nie, albo wie, wie co pan, raczej nic nie chce kupić.
Nic nie chcesz?
To ja uciekam. Do widzenia.
Eee, do widzenia.
Dobra, dobra, jestem tutaj, ukradłem twoje wózka.
Co tam słyszę? Halo! Ukradł... Ej, halo, mogę sobie wziąć motor?
Co? No i się taki zepsucie.
Ej, czekaj, widziałem, że coś ma...
Mam lepszą rzecz, mój różowy rowerek.
Ale widziałem, że coś ma w worku. Wracaj. Widziałem, że coś masz w worku. Okay.
No, cio, cio, cio.
Widziałem, że coś masz w worku. Halo. Uciekasz! Halo. Czego ty tak szybko pędzisz? Nawet moje auto tak szybko nie pędzi.
Patrz, pa, patrz, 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 patrz.
No pięknie. Noob mi se uciekł. Spokojnie, za chwilę wezmę, wezwę policję. Ej, czekajcie.
Siema.
Nie można jeździć po sklepie. Ej, czego ja latam?
<laughs> O, witam, witam pana, witam, witam.
Ej!
E, wcale, wcale tutaj nie mam. Dobrze, ja uciekam, do widzenia, niech pan nie dzwoni do policji.
Ej.
Bo dla pana się to źle skończy.
Halo, policja.
Tak, słucham.
Y, y, cz, y, jestem na ulicy y, Siedlanowskiej piętnaście i proszę złapać takiego bacona. Y, ukradł, ukradł rzeczy.
Jak ukradł rzeczy?
Y, ukradł chyba tam, co widziałam z tego jabłko, banana i, i, dwa, i dwa opakowania Cheetosów.
<laughs> Takie malutkie rzeczy?
No.
No dobrze, już jedziemy.
Dobra. Do widzenia.
No takie dokładnie. Do widzenia.
Ech, nie mogę z tym baconem. A tak w ogóle czego ja latam? Wow, ja latam, nieważne. Dobra, to czekam na następnego. O, dobra, jedzie.
O.
Tak, policja, co tutaj się dzieje?
Em, em, proszę złapać takiego bejkonka, który może tam... A, poszedł tam chyba niedaleko. A, o tam. Tam daleko, daleko, daleko.
Dobrze, już lecimy.
Ma taki szyb... On ma szybszy motor od twojego auta. Pokaż jako two...
Naprawdę?
No naprawdę.
Proszę wsiąść, będzie gruba jazda.
Zobaczę, czy... Ale ja muszę pracować.
Dobra, no i...
Ej, szybko! Moje auto jeździ jeden na godzinę. Może nie, ale... Moje auto jeździ wolno. Ło, jak szybko, tylko nie rób driftów. Ło, jaki drift. Pokazać, jaki, jak ja umiem robić drifty? Tylko że ja nie mam takiego szybkiego auta jak ty. Czekajcie, włączę drifty. Drifty na maksa odpalone i jedziemy.
No dobrze, e, no to w końcu pan... Dobra, to ja w takim razie jak pan nie chce złapać tego bacona, to dobrze.
No ja chcę tylko...
Dobrze, to ja stąd spadam.
No pięknie. Dobra, to ja wam pokażę, em, jak zrobię drifta. I dobra, jedziemy, tylko moje auto jest powolne. <laughs> Jakie ono jest powolne. Jeszcze tak, jeszcze dokładnie w trawę wpadło. Dobra. I uwaga, drift! A, to nie był drift. Dobra, idę na... Idę do mojego ukochanego sklepiku. Jeszcze muszę tam pracować z trzy godzinki, co najmniej. Dobra, to je, oczywiście jadę moim najpiękniejszym autkiem. Nawet on ma taki kolor jak ja. Jak, no, moje spodnie i bluzka. Akurat dzisiaj się tak elegancko przybrałem, bo miał przyjść taki bogacz za niedługo. Za jakieś, no, godzinkę co najmniej. Yy, dobra, to idę zaparkować do sklepu i za chwilę się widzimy, jak następny gość przyjdzie.
To mnie tak boli.
Yy, dobra, pracuję, pracuję i czekamy na następnego gościa. Pyk, pyk, pyk. O, widzę kogoś. A. O, dzień dobry.
Dzień dobry.
E, proszę się...
Kim pan jest?
No, a co? A jak? Proszę sobie poszukać rzeczy. Niech pan weźmie wózek i poszuka różnych rzeczy.
Dobra. Dobrze.
Dobra, ja przez ten czas popracuję. Zobaczę, co on tam widzę.
Proszę pana, co te rzeczy są takie dro- drogie?
No co? Jeden lód po dwa złote. To jest akurat przecena z pięciu.
Doritosy jeszcze taka droga?
No co?
Jest o wiele taniej. Kiedyś były ci te Doritosy za czterdzieści złotych. A teraz jest za dziesięć co najmniej. No.
No proszę mi zejść z wózka. Co to za... Dobrze, no proszę obsługiwać, no.
A co taki pan jest troszkę?
Proszę, to mi wszystko.
Dobrze, to proszę dać o tutaj na kasę. No, <laughs> niech pan mnie nie bierze. No niech pan mnie nie bierze! No, <laughs> niech pan mnie nie bierze, naprawdę.
Dobrze, to są te rzeczy. E, to niech pan powie, ile wyszło.
Wyszło sto czterdzieści dziewięć złotych.
Co tak drogo? Proszę czterdzieści dziewięć złotych y, obniżki.
No nigdy! Tak to byś wtedy prawie... Proszę zapłacić kartą. Tutaj płacimy i kartą.
Proszę zniżkę. Proszę zniżkę.
Za chwilę.
czterdzieści dziewięć złotych.
Może być, może być o czterdzieści osiem dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Poproszę zniżkę. Nie. No to w takim razie em, o dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Halo, policja! Proszę wziąć takiego, takiego buliego, nie wiem jak go nazwać, i żeby, i żeby,
Jestem Buli Maciej.
no, żeby wziąć buli Macieja i, o, jeszcze mnie zabrał na wózek. Żeby go wziąć, jestem na ulicy, nie bierz mnie, złodzieju.
A, karetka.
Jestem na ulicy, nie pamiętam jakiej, ale proszę przyjechać obok sklepu gros, Grocery.
Nie.
No, proszę przyjechać.
O tak, dobrze. Policja. Um, a jaki pan dzwoni?
Y, sto, y, sklepu. Y, y, przyszedł taki buli, który, który nawet nie prawie raz strzelił. Y, chce czterdzieści dziewięć, ob, czterdzieści dziewięć złotych obniżki, a, a już mu dałem chyba dziesięć złotych obniżkę. Ej, jeszcze, jeszcze pewnie chce mnie, we mnie wjechać. No i właśnie ucieka. Proszę go szybko złapać.
Nie.
Proszę go złapać.
Nie.
Za chwilę pana wsadzę do więzienia.
Nie.
No proszę go szybko złapać.
Nie mamy teraz czasu, zajmujemy się gorszą zwierzyną.
Dobra, do widzenia. A jaką?
A, takim ptaszkiem, co utknął na drzewie.
No to...
Szuka go mamusia.
No to... No to to jest o wiele gorsze. Dobra, dobra, ja...
Życie to jest.
Dobra, to ja... To ja później odzwonię. Do widzenia.
Do widzenia.
Dosłownie dwa razy ktoś mnie okradł. Nie, ja muszę jakiś ochroniarz dosłownie zrobić. Dobra, znowu będę. Dobra. O, właśnie, przecież już minęła godzina, już powinien być ten najlepszy, najlepszy gość, z którym się umówiłam, bo miał do mnie przyjść. O, coś tam.
Czy, czego, czego pająk się huśta? To, czego pająk się huśta? O, już zeszedł pewnie. Dobra, ja znam taki pewien trik. Przez ten czas, co on przyjdzie, trzeba przyjść tu i teraz polecieć. Znam taki trik na latanie tutaj w tej grze. Pyk, dobra, trzeba tak. Halo. Dobra, pyk. No. Pyk, dobra, i do góry. No, chyba to już usunęli. Dobra, ja się zwiększę i czekamy na następnego klienta. Dobra, idę do domku, do mojego sklepu. No i teraz nie będziesz mógł jechać. Gość mi chciał ukraść auto. Jakiś Alan. Halo, oddawać mi auto. Gość wyjechał moim autem. Jeszcze ten złodziej chciał mi ukraść auto. Dobra, nieważne. Dobra. A, bo wiem dlaczego. Przecież miałem nie na kluczyk. Zamknę, zapomniałem go zapomnieć. Zamknąć. Dobra, to czekamy na następnego klienta. Dobra, pyk, pyk, pyk. O, tam są jakieś pani. Może przyjdzie? E, pewnie tam stoi. Dobra. Ale tak w ogóle miałem się umówić z takim... O, to on chyba. O, dobra, to on chyba.
Królu, proszę wysiadać. Dobrze. Ty, ty tu pro, pro, proszę poczekaj.
O, to on, to on. Idzie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, to ty?
Tak.
Y, to proszę sobie wybrać jakieś rzeczy.
Dobrze.
E, wojsko tutaj przyjechało.
No, bo by mnie chronić.
A, wojsko. Chcecie cię chronić? A, to fajne.
Tak.
No, czego? Nie, nie, nie. Czy on to wysadzi? On to wysadził! A, na szczęście mój sklep jest ze stali.
Spokojnie. To
O, ktoś zapłacił. O, Spider-Man, Spider-Man. Chcesz sobie wybierać rzeczy?
wszystko.
Wszystko pan chce. Mm.
A co pan myślał?
Jeszcze. <laughs> No, nie myślałem.
To ja wszystkiego nie wezmę.
Dobra, trzeba, trzeba...
A, bo pan nie myśli, dobrze.
<laughs> Myślę przecież.
Dobrze, dobrze.
Mój sklepik.
No to tyle.
Tyle?
O. Wszystko.
No.
O, przepraszam. O tutaj mamy wszystko.
No dobrze.
Ym, y, to wyjdzie trzysta trzydzieści dwa złote.
Dobrze, już płacę.
Kartą. Tutaj da się tylko kartą płacić.
Mm.
Dobrze, sprawdzam. Tyk, tyk, tyk. Dobra. Dobrze, zapłacono.
Mm, a, i jeszcze napiwek oczywiście.
Ile?
A, pięć stówek.
Tak dużo, dobra, przecena. Jak...
Dobrze, do widzenia.
Ale... Ale, ale... Dobra.
Życzę miłego dnia.
Miłego dnia. Dał mi pięćset złotych, dobra, ja już jestem zarobiony tu. Napiwek pięćset złotych, nigdy takiego fajnego kolegi nie widziałem. Dobra, już mi się skończyła praca. Idę do mojego domku. Akurat jest tam, więc... Dobra, pójdę na piechotę. Mogę nawet hulajnogą. Dobra, ym... Y, dobra, tak w ogóle jeszcze się umówiłem z takim jednym kolegą, który miał do mnie przyjść. Y, dobrze to. O. Ła, o. Dobra, oczywiście domek będzie. Pyk. Taki bardziej. O. No i idę na chwilę spać i poczekam, aż on przyjdzie. Poczekam, aż on będzie dzwonił. Uff. Uff. Dobra, obudziłem się. O, pojedzie. O, tak, poznaję jego auto. Albo to nie mój, a nie, to, albo to nie jego. O, dobra, czekam. To chyba on, tak, to on, no bo on miał takie auto. Dobra, czekam na niego. O, to on. I już otwieram. Już otw- otworzyłem. Proszę wejść. O, to ty. A, no, proszę wejść.
No, cześć kolego.
A, hej.
Co ty to? Jak tam niedawno u ciebie?
To czekaj. Pójdę na chwilę przygotować coś do jedzonka. Czekaj. E, a, właśnie, w kuchni nie kupiłem tu. Dobra, będziemy pili wodę. Masz wodę. Tak w ogóle to by było na tyle. Jeśli chcecie ta- takich więcej odcinków, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i proszę.
Nam, nam, nam. Skąd ty masz te pięćset złotych?
No, no, ale, ale, no, dostałem od bogacza napiwek. To by było na tyle.
Nie chcę ci słuchać.
Jeśli chcecie takich więcej odcinków, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i widzimy się później.
I...
Pa!
Bu!